Siemanderko wszystkim. Yy, dzisiaj kolejny unboxing. Dopiero co był unboxing P S pięć. A teraz mamy coś takiego z takim logo. Zaraz zobaczycie. Zresztą już wiecie po tytule filmu. Ale nie mogło być inaczej. G dziewięćset dwadzieścia trzy. <laughs> I pyk! <laughs> Kierownica do mojego budżetowego simracingu się nie sprawdziła. T osiemdziesiąt była wadliwa. No i niestety ją pogoniłem. Nic się nie dało zrobić. Więc wjechała najnowsza od Logitecha G dziewięćset dwadzieścia trzy. I będzie upalane w końcu porządnie. Zasilacz, naklejeczka, broszurka, kolejna broszurka z fotelami od Playseta, Sita, instrukcja. O kurde, hamulec jaki ma opór, nieźle. Każdy z naciskaczy, żeby nie używać słowa na P, <laughs> stawia inny opór. Petarda. Jest i ona.
Yy, jakiś czas temu w ogóle byłem na testach tej kierownicy podczas premiery. Yy, no, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. No nie mogło być inaczej. Myślałem o G dwadzieścia dziewięć, yy, no ale no to już jest starszy model, a wyczaiłem dobrą promocję na tą. No i jest ta. Niesamowita. Świetne wykonanie. Całe w czerni. G dwadzieścia dziewięć miało tutaj tak jakby szczotkowaną stal nierdzewną, ale czerni wygląda zdecydowanie lepiej. Więc a propos testów tej kierownicy, to możecie sobie zajrzeć na kanał Cycu jeden, tam są testy właśnie tej kierownicy. Testowaliśmy ze znajomymi, włącznie z, go-, z goglami V R. Doznania były super. No a zaraz zobaczycie testy z moje, z mojej kierownicy. Więc yy, dozo po cięciu. No dobra, mam już zmontowany zestawik. Nie pokazywałem Wam tego, bo to za nudne proces tego montowania na tym yy, stojaczku. Stojak jest Wheelstand Pro z poprzedniego zestawu, do którego używałem do T osiemdziesiąt. Yy, no i tak to się prezentuje. Piękna robota. Jest i P S pięć. Jest kamerka, którą użyjemy do streamów. Jest i Gran Turismo. Czekamy na nowe. No i całe stanowisko simracingowe na fotelu bujanym. Bardzo dobra robota. Także widzimy się zaraz na testach. Już się nie mogę doczekać. Lecimy. Perfekto. Ops. No i przetestujmy.
O, jak czuć fajny opór. No to jest najnowszy model z Trueforce'em. Mają być realistyczne odczucia, na przykład jak się wpadnie w piasek i tak dalej. No mega to podobno polepszyli, to znaczy podobno. Ja już testowałem, tak jak tam wam mówiłem wcześniej. Yy, I jest, robi to robotę. Hmm. Odpalamy Gran Turismo. Jakiś sobie wyścig, którego nie mamy zrobionego. Momencik. Jedziemy Toyotą Suprą. Dla zainteresowanych tematem Supry zapraszam do bardzo moich starych filmów, tam chyba sprzed dziesięciu, jedenastu czy nawet więcej lat. Będzie moja Supra. O! O kurde, ale zajeżdża. Ale mocne te silniki w tej kierownicy. Jeździmy na razie na automacie. O shit.
Ale dopóki się nie przyzwyczaję, nie wjeżdżę, to nie ma szans na manual. Ja pierdolę. Uhu. O. No to się popisałem. O, widzę daleka droga do perfekcji. <laughs> Ale mi wyrywa tą kierownicę z rąk aż. Takie silne są te silniki. Jedziemy na fabrycznych ustawieniach, dopiero właśnie ją włączyłem. O! No nie no, masakra. Ale jaja. Może tak? No kurde.
A dzisiaj jest piękny jubileusz, bo dokładnie tego dnia, czyli dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego? dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wyszło pierwsze Gran Turismo. I dokładnie od tylu lat gram w Gran Turismo, tylko zawsze na padzie i zawsze z tą kamerą, więc muszę się naprawdę przyzwyczaić i do kierownicy, i do widoku. Pojedziemy sobie tak. Dzięki. No zupełnie inaczej mi się auto zachowuje na kierownicy jak na padzie. Łoho! Wiele godzin przede mną. Czym się kamera zmienia tutaj na kierownicy? Niesamowite wrażenia. Jak się dohamowuje i ciągnie to, czuć na tej kierownicy, jak myszkuje to auto, no na padzie tego w ogóle nie czuć. I wydaje mi się, że niepotrzebnie wtedy walczę z autem, bo próbuję kontrować, a ono po prostu tak się zachowuje naturalnie. Na przykład mocne dohamowanie i czuję na kierownicy, jak ono lewo, prawo, lewo, prawo troszeczkę chodzi. Pyk.
No i jeszcze nie mam podpartego tego fotela bujanego. <laughs> Miałem wstawić tam kliny, ale przez to, że ta T osiemdziesiąt nie działała, no to nic nie robiłem. I teraz jak chcę mocno nacisnąć hamulec, to mi odchyla fotel. I sam się z... muszę trzymać kierownicy, żeby się nie odchylać. Jeszcze wypadnę z fotela. <laughs> No to, to, to. Czwarte okrążenie, ja pierdykam, jestem piąty. Ale siara. No ale dobra, no, trzeba... Trzeba przegrać, żeby później wygrać. Gdzie mi to, Boże? Nie! Nie! No! Myślałem, że wygram. Mówię, a, uda się. Oh shit, jeszcze strzał. Dobra, wyłączę kontrolę trakcji całkowicie. Miałem na jedynkę cały czas. Zobaczymy. No. Ja pierdykam, co ja robię. No świetnie. Kurde, mnie nie wyprostuję. Ja nawet nie wiem, jak już są koła skręcone. Ja pierdykam, wszyscy mnie wyprzedzili.
Uuu. Ja pierdzielę. No, bez kontroli trakcji to ja sobie pojeżdżę. No, jedź. A co tu się dzieje? Uuu. Kurde.
No lipa, ostatni. <laughs> Nie, nie mam zielonego. Kurde, przez ten fotel bujany chyba nie naciskam do końca hamulca, bo słabo hamuje. Tak, tu widać, że nie naciskam do końca. No dobra, to by było na tyle z mojej reakcji, unboxingu i pierwszych jazd. Więc yy, do zobaczenia w następnych filmach, streamach. Nie wiadomo, no. Co będzie się podobało, co będę potrafił, to będzie. Strzałeczka do następnego, cześć! Pyk.